W ciemnym, zielonym lesie żyli sobie zając i zajęczyca.
Niezła jest ta mała samica, mniejsze zło. Ciekawe, czy się sprawdzę, czy ona lubi to.
Żyli długo i szczęśliwie.
Już?
A jeszcze raz. No dobra.
Ja nie mogę dzisiaj.
Pewnego dnia zajęczyca oznajmiła.
Będziemy mieli dziecko. Hurra!
Jezu, jak się cieszę.
Zbliżał się upragniony dzień rozwiązania. Zaskoczenie zajączka było wielkie. Zajęczyca wydała na świat prosiaka. Zając, przekonany o zdradzie swojej żony, wyrzucił ją z domu.
Co za skurwysyn!
Biedna zajęczyca przez 3 dni tułała się po ciemnym lesie, aż w końcu przygarnął ją do siebie lis.
Nie, no ja nie chcę.
I znów pewnego pięknego poranka zajęczyca oznajmiła.
Oj, znowu będę miała małe. Juhu!
Wydobyło się z lisiego gardła. Zajęczyca ponownie urodziła prosiaka.
Zdrada, zdrada, zdrada.
Nie pomogły żadne tłumaczenia. Znalazła się na bruku. Po kilku dniach poniewierki przygarnął ją tym razem wilk. Sytuacja się powtórzyła. Powiększyło się grono prosiąt.
Dobra, dobra, ale jaki z tego morał?
Wszyscy mężczyźni to świnie!
To się wie, kolego, to się wie.